Okej. Następny mecz. O, też chciał Protossa? Ma Protossa. Dobra, więc kolejny mecz przed nami. Witam tam serdecznie na YouTubie, na Twitchie, wszystkich po kolei. Cześć. Okej. Czy Terran jest najmocniejszą rasą? Słuchajcie, mam bardzo prostą sprawę. Nie rozmawiam, na ja gram. Na Terrana. O Boże, jeszcze koreański Terran, tego tylko zabrakło. Nie rozmawiam na temat balansu i tego, kto jest najmocniejszy, kto nie w becie. Porozmawiamy za rok. Tak naprawdę. Trzeba będzie zobaczyć, jak to wszystko zostanie rozegrane.
You have not enough minerals.
Okej. Okej. No dobra, więc co będziemy tutaj robić grając Protosem? Szczerze powiedziawszy, to nie wiem jeszcze. No tutaj ostatnio mnie fajnie z trzy kolosy, no ładnie mnie zjadł, miałem za mało wikingów. Po prostu brak jeszcze kontroli nad armią u mnie jest. O tak. Chociaż harasować, trochę go tam poharasowałem, coś zrobiłem na początku, no ale ja się niestety w midgame'ie tak zwanym gubię. Bo tak zwany midgame to jest dla mnie masakra. A late game, w sumie midgame wychodzi mi najgorzej na Protossa mi idzie. Na Zerga to Zerga, jeszcze jakoś ten, ale na Protossa tragedia. Na kogo ja gram właściwie? Na Terrana. Już zapomniałem.
You have not enough minerals.
Okej. Teraz postaram się... Zresztą Terranem mam jeszcze jeden duży problem. Robię straszny syf w bazie i się gubię. Autentycznie robię syf w bazie i się gubię z tego, co się dzieje. Okej. Ale to może kiedyś się nauczymy. Trzeba trzymać porządek i tyle. Prosta sprawa. Jak część z was zauważyło, nie zeskautowałem. Nie wysłałem skauta, co może być tragiczne. Tu trzeba będzie sprawdzić, czy się nie schował. Okej. A co ważne, wcale się nie zerwałem tą przegraną. To było fajne. No to dobrze, ale to zresztą wy nie wiecie o czym, bo na YouTubie nie wszyscy wiedzą, o co chodzi. Grałem taki głupi mecz, którego nie wrzuciłem na YouTube'a, bo jego wartości były poniżej zera. Normalnie to, co nagrywam, to mają wartość 0,1. Teraz jednak autentycznie poniżej zera wszystko wychodziło. Poproszę rdzeń twojej starej, bo rdzeń twojej starej jest zawsze fajny. Okej, ale nie przyblokujmy się, bo to boli.
To bardzo boli, to strasznie boli. A jeżeli jesteście przy okazji na Twitchu, jeszcze na moim nowym kanale, na tym drugim, to jest kanał do laderowania. Osoby z YouTube'a, które nie wiedzą, to Twitch TV ukośnik im event.t bez kropki TV. Na dole macie link w każdym razie. Sobie tam wpadacie i oglądacie mnie laderującego, bo na normalnym kanale na razie ladera nie ma. Chcę uzbierać te średnio powyżej 500 osób, ale na razie trochę ciężko to wygląda. Żeby mieć ten głupi program subskrypcji, że się tak wyrażę. To co, expa? No myślę, że expa. Się zagadaliśmy troszeczkę, więc niech będzie expa. Piękna expa. Jestem z niej zadowolony. Jest taka... I dwa dodatkowe. Tutaj TT i mamy akurat minerału na sentry. No ślicznie, jestem z siebie dumny. Coś mi tu dziwne dźwięki wydawało, ale okej. O, jest. A, czyli go tam nie ma. Jest tutaj. Okej, zajmijmy się więc nim. What the hell? Czemu on dopiero ma command center, a nie ma orbitala? Co to jest? Co tu się dzieje? What the boob? Reapero! Reapero! Widziałem Reapero! Co to jest? Podejrzewam, że należałoby go tutaj mocno przycisnąć. Ktoś do mnie dzwoni. Okej, teraz uciekamy. To jest moment, w którym należałoby się wycofać.
We agree.
Mimo wszystko, ale tutaj jest mój koleżka dobry. Jak widzicie, miałem w planach coś innego trochę grać, no ale tak jakoś to wyszło. Okej, wycofajmy się, wycofajmy się. Ty musisz żyć! Musisz żyć dla nas! Żyje.
Not enough minerals.
Więc wywieramy presję na niego.
You have not enough minerals.
Ciągłą, ciągłą, wredną presję spróbujemy wywierać.
Reinforcing
You have not enough minerals.
Guardian Shield rzucone, obrażenia zmniejszone o 2. Wbijamy się do środka, blokujemy. Tego jednego damy tutaj.
Side.
Okej. No to chyba jest wygrane. Tak na chłopski rozum. Co on odstawił, to ja nie wiem. A to zresztą nie moja sprawa, nie moja broszka, więc Forgate Expand, powiedzmy sobie, tak to nazwijmy. Okej, da się zacząć zabawa. No to i co z tego, że to straciłem? Naprawdę? Trochę dużo tego w tym momencie.
You have not enough minerals.
A Jezu, po co ja zrobiłem sentry?
I am here in the shadows.
GG! Tudzież GG, jak to kto woli. No i słuchajcie, tak to się robi. Jeżeli widzicie, że macie możliwość zaatakowania przeciwnika, beta, nie beta, Mothership Core się przydał, weszliśmy, zaatakowaliśmy, zniszczyliśmy, ubiliśmy. Piękne to było moim zdaniem. Przepraszam za małą ilość komentowania, ale tak to było. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli się podobało, na dole macie taki fajny link. Jeżeli chcielibyście się zaopatrzyć w Heart of the Swarm, to zapraszam serdecznie. Tak więc sprzedałem się. Picie. Na razie, cześć! Śmieszne to było, co nie? Bardzo śmieszne bym powiedział nawet. Na Gamescode 79 tak samo na KJPL. A KJPL pewnie załatwi coś jeszcze ciekawego, jakiś konkurs niedługo. W sumie sentry mi się przydało później. No dobra, lecimy z kolejnym.